Pan Drzewiecki to prawdziwy as! Zaserwował rodzinie nowy pakiet Neti, telewizję i światłowód.
Nieźle to rozegrałem.
Rozgryzłem go. Klasyczna akcja na trzy. Raz, praca. Dwa, relaks. Trzy, rozrywka.
Chłop jak dąb.
Mistrzowskie rozegranie w Netii. Światłowód numer 1. Najszybszy wśród ogólnopolskich operatorów światłowodu. W pakiecie z telewizją już za 60 zł miesięcznie. Teraz 3 miesiące bez opłat. Netia 801 801 100.
To co, jeszcze jeden?
Let it bang. Ha ha, yeah. And that's real deal, how you feel. Ha. Uh-huh. I'm on top of the world.
Królewskie mleczko.
Jogobella, Jogobella.
On jak zwykle klasycznie.
A ona na czasie.
Inspiruj się bogactwem smaku Jogobelli. Teraz także w wersji superfood z yuzu i siemieniem lnianym.
Jogobella, Jogobella.
Dobre zawsze się udziela.
Pragnienie sprawia, że dążymy do celu. Tak jak Nałęczowianka, która podczas drogi wśród podziemnych skał nasyca się kompozycją 7 minerałów, by przekazać je tobie. Nałęczowianka, miej w sobie pragnienie.
Jakkolwiek się nie przygotujecie na bycie rodzicami, i tak zaskoczy was to i to, ale też to.
Mama!
Zaskoczy was wiele, ale jakości Lupilu Premium możecie być pewni.
Bo nowe pieluszki Lupilu Premium to 3 innowacyjne technologie. Super szybkie wchłanianie, przewiewne kanaliki i mikrogranulki zapewniające suchość nawet do 12 godzin.
Lupilu. Otula miłością.
Skoda iV. Nowa definicja hybrydy. Sprawdź, co czyni ją tak wyjątkową. Skoda. Wszystko, co ważne.
Samochody wojskowe II wojny światowej. Kolekcja replik pojazdów militarnych. Numer pierwszy tylko 14,99. Już w kioskach i na deagostini.pl.
Oto majestatyczny bielik amerykański.
Odkrywajcie świat dzikiej natury z serią Natuns. Skanujcie z dziećmi zabawki z Kinder Niespodzianki. Bawcie się i uczcie interaktywnie o zwierzętach Ameryki Północnej z Appleydu. Aplikacja Appleydu od Kinder Niespodzianki. Pobierz i bawcie się z dzieckiem. Kinder Niespodzianka i Kinder Niespodzianka Maxi. Jeszcze więcej zabawy z Kinder Niespodzianką Maxi i aplikacją Appleydu.
Kolego, wolne?
Wolne. Albo co?
Abonament.
Abonament? To szacunek.
No.
Abonament w Pluszu, albo co? Aż 20 gigsów i wszystko bez limitu za jedyne 25 zł. Do tego Realme 8 5G, a powerbank w prezencie za złotówkę.
To samo co zwykle.
A gdybym miał syna w drugiej B?
Ma strażak, informatyk.
Mama Oli?
I pan Patryk. Lekarz, piekarz, nauczyciel. Każdy ma łatwiejsze życie. Zapamiętaj, mój kolego. 5G w plusie dla każdego!
Mój syn! Ten moment przejdzie do historii. Z 5G rządzisz.
Historyczny moment. Teraz 5G dla każdego w każdym abonamencie. Już od 35 zł. A do tego smartfony Xiaomi z serii Mi 11 z 5G. Plus. Wybierz swoje wszystko.
Dobrze imprezować z przyjaciółmi. Lepiej móc ich ze sobą wszędzie zabrać. Ale hitem jest wygrać party bus od braci Collins. Weź udział w loterii Hit. Wygraj party bus.
Ci, co się znają, wiedzą, że na bricoman.pl kupisz odkurzacz warsztatowy Bosch za 299 zł. Więcej na bricoman.pl. Bricoman. Znamy się.
Każda droga jest inna. Zdarzają się przeszkody, zakręty. Kierunek należy wybierać w zgodzie ze sobą. Wtedy można poczuć prawdziwą pewność. Bo pewność wynika z charakteru. Poczuj ją z bezkompromisowym Volkswagenem Tiguan w wyjątkowej ofercie.
Volkswagen.
Kupuj online bez ryzyka. Konto Przekorzystne z pakietem Komfort oprócz wielu innych udogodnień zawiera ubezpieczenie zakupów przez internet. Bank PKO SA. Bierz życie za rogi. Sprawdź warunki ubezpieczenia na pko.com.pl.
Rano byłam na działce, wpadłam do wnusiów. To są żywe srebra. A jutro z Irenką wybieramy się na piknik.
A nie jest za gorąco? Przy takiej pogodzie trzeba stale pamiętać o nawadnianiu organizmu. A do tego skarżyłaś się na problemy z krążeniem.
Aby bezpiecznie cieszyć się latem, zaczęłam stosować Litorsal Senior.
Suplement diety dopasowany do potrzeb ludzi w starszym wieku. Litorsal Senior nawadnia organizm, uzupełnia elektrolity oraz utrzymuje prawidłowe funkcjonowanie układu krążenia.
Litorsal Senior. Moja szklanka nawodnienia i wzmocnienia.
A gdybym był młodym mężem, żonę na rękach bym nosił. Wszędzie. Do nowego mieszkanka przez próg tam.
Siostrzyczka?
Szwagier? To chyc do plusa. Żonę przez próg, siostrzyczkę też. Internet 5G całą rodzinę uniesie. Wchodzisz do plusa i dobrze na tym wychodzisz. Żona kocha, rodzina ceni, rządzisz.
Masz telefon w plusie? Teraz najlepszy internet 5G już za 25 zł miesięcznie z rabatami. A do tego router 5G za złotówkę na start. Plus. Wybierz swoje wszystko.
Zdarza ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź Nospę Max. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Panie Kalinowski, znowu remont, ocieplenie domu, nowe ogrzewanie?
Wzięliśmy dotację z programu Czyste Powietrze. Wniosek jest prosty. Mogę pomóc sąsiadowi go wypełnić. Opłaca się, a korzyści? Sam pan widzi.
Jeśli już wymieniłeś piec, ociepliłeś dom i oszczędzasz na rachunkach, to zapytaj sąsiada, czy słyszał o programie Czyste Powietrze. Może potrzebuje pomocy. Zadbajmy o wspólny kawałek nieba. Weź dofinansowanie. Szczegóły znajdziesz na stronie internetowej czystepowietrze.gov.pl.